Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Phil i jak widzicie od samego początku dzisiaj walka. Udało mi się natrafić na bandytów, którzy czaili się w okolicznej wsi, albo w sumie w resztce wsi, która jest bardzo blisko miejsca, w którym byliśmy ostatnio. Więc stwierdziłem, że trzeba się z nimi rozprawić, ponieważ kto wie, czy nie będą oni... Ej! Który? Gdzie ty tu jesteś? Bardzo brzydko z twojej strony, panie bandyto. Nie można tak robić, atakować z dystansu. No, chodź tu. Chodź, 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 chodź. No i z panem bandytą się myślę, że rozprawimy. No dobra, dobra, dobra. Ta twoja tarcza całkiem wytrzymała. Muszę przyznać, że jego tarcza wytrzymała wiele. Przy okazji pozbieram sobie przedmioty. W sumie już bardziej bibeloty, które z nich pozostały. No i biegniemy udać się w dalszą część wędrówki, ponieważ mnie interesuje, cóż takiego tutaj w tej wsi się będzie działo. Przydałby mi się na pewno kowal, co by mi broń naprawił.
Witajcie. Ładna wieś.
Ano.
A no.
Prawdziwa perła moczaru.
Skoro tak gadacie.
Ale
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
co z tobą jest nie tak?
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Ogólnie, moi drodzy, wybaczcie, że we wcześniejszych dwóch materiałach były problemy z cutscenkami. Ogólnie mam nadzieję, że udało mi się to naprawić, więc już teraz powinno być wszystko w porządku. Ja oczywiście sytuację jeszcze nadzoruję, ale wybaczcie.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić szybko.
Aha, to tak się sprawy mają.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki.
Takie buty.
Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
Dobra, czyli rozumiem, że muszę udać się na wzgórze.
Panie lasu nie wiedzą, co to za moce?
One wszystko wiedzą. Stara Tekla orzekła, że zesłały karę, bo ludzie ich nie szanowali. Byli tacy, co je nawet wiedźmami zwali.
Ale musi to nie one, skoro was przysłały.
Rozejrzej się po szepczącym wzgórzu.
Jeno uważajcie, panie. Nie traktujcie tego lekko.
W porządku, to wiesz co, może jak mam się tam udać i mówisz, że faktycznie jest aż tak niebezpiecznie, pozwolę zajrzeć sobie na mapę. No i tu widzę jedno. Tak, tu jest sierociniec. Tu bym musiał się dostać, tylko zanim jednak to nastąpi, to pozwolę sobie na szybką podróż. A wiem, że to nie jest najlepszy pomysł, ale chcę udać się w szybką podróż do Kowala, naprawić sobie oręż, ponieważ nie do końca jestem przekonany, co się znajduje w miejscu, w którym za chwilkę będziemy, a jednak nie chciałbym, wiecie, podróżować zbyt długo. No, wiem, że to trochę psuje imersję, jednak sami rozumiecie, jeżeli mamy się uwinąć tutaj z jak największą liczbą rzeczy, a w tym wypadku wiecie, że ja większość drogi i tak podróżuję, no to nie powinno być z tym najmniejszego problemu. Dobra, panie płatnerzu, chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał, to po pierwsze.
Chciałbym, żebyś coś
I podobno rękawice, rupiecie, pancerze, buty, no nie, rozbierz na części. To ja pozwolę sobie rozebrać na części wszystkie, no dobrze, wszystkie zbędne stare przedmioty. To są, moi drodzy, bronie, których ja nigdy nie użyję, a dzięki temu mam możliwość uzyskania niezbędnych składników, które w przyszłości mogą mi się przydać. Muszę naprawić na pewno ten miecz, bo to jest moja chyba najlepsza broń, którą na chwilę obecną posiadam. Miecz łowców czarownic, również go sobie naprawimy. Oraz naprawimy sobie pancerz. No i w taki oto sposób, rzemiosło. Mógłbym sobie buty zrobić, buty kawalerzysty. Buty kawalerzysty, kurtki, takie przedmioty raczej mnie nie interesują. Wojskowa, no nie, takie kurtki mnie też nie interesują. Spodnie, no właśnie te spodnie całkiem dobre. Całkiem dobre, zrobimy sobie te buty, żeby mieć lepsze. Przy okazji zobaczę jeszcze, co masz na zapleczu, czym byśmy mogli pohandlować.
Pokaż mi swoje towary.
Masz dwie mapy, to ja mapy sobie odkupię.
Kto wie, może kiedyś zrobię z nich użytek. Pancerz, kurtka, no i kurtka łowcy nagród. Dobra, do tego na razie nie biorę. Tego na razie nie biorę, nie widzę w tym sensu.
Bywaj.
2000 kroków, to jest no pokaźna liczba, więc ekwipunek. Wymienimy sobie nasz oręż, ponieważ właśnie z takową myślą został on zrobiony. To zostaje, to zostaje. Rękawice, spodnie. Spodnie... Niech będą te spodnie. One są lepsze od tych, które mieliśmy przygotowane na stanie. Więc przy okazji poprawmy sobie nasz oręż. No i myślę, że pozwolę sobie na szybki powrót we wcześniejsze miejsce, albo od razu byśmy udali się do sierocińca, co by przyspieszyć troszkę ten zakres, ponieważ ja bym nie chciał wam robić tutaj dodatkowych cięć, a płotka się zgubiła na moczarach. Rozjemy sobie jeden plasterek miodku. Miodek jest zdrowy, więc Wiedźminowi nie zaszkodzi. Oj, no ale utopce już mogą mu zaszkodzić i one nie są zdrowe. Dzisiejszy materiał wydaje mi się, że będzie trochę krótszy niż ostatni, ale to wynika z faktu, że jeszcze muszę...
No już, już. Dalej.
Słyszeliście to?
Nie zbliżaj się. Odejdź.
Wolniej.
Czuję, skąd przychodzisz.
Nowy znacznik, wejście. Czy to...
Moce, które mnie chronią, wiedzą, skąd przychodzisz.
Niemożliwe mocy drzewa.
Aha! To tak się będziemy bawili. W porządku. Czy to drzewo nasłało na mnie wilki? Ach, aż normalnie ciarki po plecach idą. Jest znacznik.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
A co to? Dziecko? Czemu tu leży dziecko, przepraszam bardzo? Nie podoba mi się to drzewo. Bardzo mi się to drzewo nie podoba.
Odejdź. Odejdź. Odejdź.
Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
Wiesz co, jest taki problem, że... Wilkołak, że nie do końca ufam tobie, wiesz, tak... A już... Czy ja mogę przejść? Nie, nie mogę. Nie do końca ufam tej sile. Jest na tyle mocna, że moje igni nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Świetnie. Dobra, zanurkujemy. Czy coś tu się znajduje interesującego? Tak, coś tu jest. Są schematy. Są schematy. Tam też coś było. Bingo. Pozbieramy sobie piękną masę przedmiotów. Wydarta stronnica. Odwary. Dobra, Geralt, ale wiesz co? No. Cieszę się, że się rozumiemy. Już nawet nie musiałem ci bardziej uwagi zwracać.
Po co tu przyszedłeś? Po co krew przelewasz? Przyszedłeś mnie zabić? Czy chcesz mnie wyzwolić?
Widziałem też trupy kobiet, a nawet dzieci. One też chciały cię zniszczyć?
Dla sił natury, dla lasu i ziemi. Każda śmierć jest zawsze jednakowa. Ja zawodzę, krzyczę, nigdy nie słuchają.
Powiedziałaś, że jesteś uwięziona.
Jestem tu przykuta kajdanami magii. Błądzę w nieskończonych labiryntach liści.
A czym ty jesteś?
Wiem wszystko o dzieciach. Ja wiem, co je czeka. Uwolnij mnie, proszę. Ja muszę im pomóc.
Jeżeli coś zagraża sierotom, sam im pomogę.
Jest taki problem, wiecie?
Dzieci już zabrane. Uwolnij mnie, proszę. Mogę być wichurą, mogę być galopem. Mogę je ocalić. Tylko ja to mogę.
Nie pasuje mi coś tutaj, bo to chcę uratować dzieci, gdzie dzieci i kobiety leżały martwe, więc... Więc nie do końca im to się składa w całość.
Widziałem też trupy kobiet, a nawet dzieci. One też chciały cię zniszczyć?
Dla sił natury, dla lasu i ziemi. Każda śmierć jest zawsze jednakowa. Ja zawodzę, krzyczę, nigdy nie słuchają.
Znaczy, ja nie wiem, czy to nie jest jakaś część zagadki. W sensie,
Dlaczego uważasz, że dzieci na polanie są w niebezpieczeństwie?
wiecie, to mnie zastanawia trochę.
Siostry je zabrały. Już nie ma powrotu.
Gdzie je zabrałem? Pomogę im.
To już się zdarzyło. To się nie odczyni. Do miejsca Art Cerbin nie prowadzą drogi. One wszystkie umrą. Pozwól je ocalić.
Nie wierzę ci, duchu. Zbyt wiele świadczy przeciw tobie. Nie mogę polegać tylko na twoich słowach.
Nie waż się mnie krzywdzić. Przeciw tobie stanie potęga natury.
Aha. Aha. Świetnie. To całkiem... To całkiem miło z twojej strony. Nie, nie będziesz. Ale jesteś czymś chyba złym. W sensie... Ja wiem, że decyzje, które podejmowałem, nie zawsze były dobre. I zobaczymy, czy ta była czymś dobrym. Bo w teorii to był problem, który przekładał się na to, że były problemy. Duch zaklęty w drzewo, w sensie to chyba o to chodziło. Jednak po coś mnie tu wysłali, więc... Czy to była decyzja dobra, czy zła? Najpewniej przekonamy się wkrótce. Wiecie, już Wiedźmin kilka razy pokazał nam, że...
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
A kim wy jesteście? Chłopi? Sołtys? Co tu się stało? Co tu się wydarzyło? Kto to jest?
Rozwiązałem wasz problem. Na wszelki wypadek przez jakiś czas nie chodźcie jeszcze na szepczące wzgórze.
Nie może być. Coś tam się działo?
Wierz mi, nie chcesz wiedzieć.
No to jest chyba najlepsza decyzja.
Coście zrobili?
No...
Serce drzewa zostało opanowane przez jakąś istotę. Zniszczyłem i serce, i lokatora.
Znaczy się zmora.
Tak.
Nie wróci.
Nie, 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 nie wróci.
Nie.
A to dobrze? Czy źle?
Wiedźmy, czy jak je nazywasz, panie lasu, powiedziały, że mam się upomnieć o zapłatę. Ponoć wiesz, czego chcą.
Wiem. Dajcie mi sztylet, zaródko wrócę.
Ej, ale to chyba była dobra decyzja, bo oni się tak mniej więcej cieszą, nie? Z tego, co zrobiłem. No masz sztylet. I czy to będzie to, co było na tej rycinie? Au? Ach, czyli to, co było na rycinie...
Oto i zapłata, przekażcie ją paniom.
Dlaczego obciąłeś sobie ucho?
Bo taka jest umowa. Wy jesteście obcy, nie wiecie, jak tu się żyje, a to uczciwa zapłata za opiekę.
Więc wszystkie te uszy w lesie
Mhm.
Nie myślcie o tym, panie. Wy stąd odejdziecie, a my będziemy tu trwać, tak jak nasze dzieci i wnuki.
O wow.
Nad Velen nie czuwają ani bogowie, ani żaden władca. To ziemia niczyja. Kto chce przeżyć, ten sam sobie musi znaleźć pana.
No to tego się nie spodziewałem, ale szczerze? Bardzo gładko poszło z tym złym duchem. Znaczy, złym, dobrym? Anyway, zobaczymy. I dostałem przedmioty, rękawice myśliwskie i buty. Ojej. Coś się dzieje. Coś się ewidentnie dzieje. Nie wyglądacie tak jak na malowidle.
Schowaj broń, kawalerze.
w rzeczywistości też jesteście inne niż na gobelinie.
No, przynieś.
Tia. O wow. Co tu się dzieje? Ile tych przysług musiało być, że tych uszu tyle tam wisi?
Próbuj nam się przeciwstawiać.
Wybaczamy ci ze względu na zasługi. Dzieci są tłuściutkie jak prosiątka i słodkie jak karmel.
A teraz musimy porozmawiać z białowłosym.
Poznaję to znamię. Przecież to Anna, żona barona z Wrońców.
Ona nie należy do żadnego człowieka.
W jej wnętrzu dojrzewał owoc. Owoc z nasienia kogoś, kogo nienawidziła.
Pomogłyśmy jej. Zgodziła się służyć.
Nosi nasz znak. Jest nasza. Ale przecież ciebie interesuje inna kobieta.
Nie mam pytań.
Mów, białowłosy.
Posłużyłyście się mną. Wysłałyście mnie na szepczące wzgórze.
Nic za darmo, kawalerze.
Czy zniszczyłeś złe moce? Czy przywróciłeś spokój naszym poddanym?
Tak.
A to nam się udał, kawaler.
I to jest najważniejsze pytanie.
Kim był duch zaklęty w drzewie?
Kimś, kto kiedyś oszukał śmierć.
Ale nie zdołał oszukać ciebie, kawalerze.
Uwolniłeś świat od wielkiego zła.
One nie są, w sensie, one mogą być złe, a dla nich wielkie zło mogło być mega dobrem, z drugiej strony one mogły być złe albo neutralne i tam faktycznie mogło być wielkie zło.
Ja wywiązałem się ze swojej części umowy. Kolej na was.
Nigdy nie łamiemy danego słowa.
Dziewczyna, mysie włosy, tak na nie mówią.
Chudzina wyczerpana i przestraszona, bidulka słaniała się na nogach.
Zaopiekowałyśmy się nią najlepiej, jak potrafiłyśmy.
Jak własną córką.
Wszystko na próżno. To była bardzo niegrzeczna dziewczyna.
Krnąbrna, uparta i samolubna.
Nie wierzę wam. Ponoć zawsze dotrzymujecie słowa, więc opowiecie mi wszystko dokładnie tak, jak było.
Opowiemy, kawalerze. Wiedziałyśmy, że przyjdzie coś niezwykłego. Wyczytałyśmy to z wnętrzności zwierząt.
Widywałyśmy jej postać, jako mgnienie w kałużach.
Nadeszła od strony moczarów.
Co się jej stało?
My od razu wiedziałyśmy, że wróżby mówią właśnie o niej.
Dziecię starszej krwi. Zasiane ziarno, które wybuchnie ogniem.
Wpadła prosto w nasze ręce. Starsza krew.
Krew mącicielki. Śpi już?
Jak jagniątko.
Dalej, siostry, nie ma co mi trężyć. Do stołu nakryłam, w kotle już buzuje.
Nie wolno nam! Wiesz, że ona jest dla niego!
Imlerith dostanie ją, dostanie, ale nie całą.
Dobrze mówi. Skosztujemy jeno krzynę.
Stopy jej utnę, ładne ma, zgrabne, na rosół będą jak znalazł.
Uff, narobiłaś mi smaku. Niech będzie. No idź już, idź!
Czyli jednak nie są takie dobre, jakby się wydawało. Chciały ją zjeść.
O, pożałujesz tego, dziewczynko, pożałujesz.
Raz, że chciały ją zjeść, a dwa, że chciałem oddać Imleritowi, który za nią podąża. O nie. Ucieczka z moczarów. Wydostań się z krzywu... A, dobra, nie mogę tego przeczytać. Wydaje mi się, że w tej sytuacji po prostu muszę uciekać. Wydaje mi się, że nie jestem w stanie przezwyciężyć tego dzikiego gonu. A te krzywuchowe moczary to jest jednak nie najlepsze miejsce. Więc najlepiej jest uciekać. No, zwłaszcza, że on za nami podąża. I ja nie wiem, czy on jest sam. A jego rumak... Zresztą nie tylko rumak. Nie przywodzi na myśl nic dobrego. Udało się? O nie.
Chciałyście ją zabić. Chciałyście porąbać ją jak zwierzę i pożreć.
Smak jej krwi przypomniał nam lata młodości.
Starsza krew, niezwykła dziewczyna, ale ty o tym wiesz.
Żałujemy, że uciekła.
Uciekła od was, ale ja ją znajdę. Razem wrócimy tutaj, żeby was zabić.
Wrócisz, wrócisz. Tak splatają się nasze losy.
A wtedy ktoś umrze, ale żadna z nas.
Teraz będziesz gonił za cieniem i błądził we mgle.
Wszędzie będziesz znajdował tylko jej odbicia.
A jeśli ją dogonisz, jeśli, to dziewczyna umrze.
Do zobaczenia, piękny rycerzu.
Do rychłego zobaczenia!
Bardzo dziwne słowa, nie podoba mi się to w żadnym stopniu. Ale doceniam to, że przy okazji poruszyliśmy temat barona. I wiecie co? No bo poznaliśmy teraz wszystkie trzy wiedźmy. Zaktualizowano wpis Cirilla. Uaktualniono wpis o postaci babcia. Otrzymano doświadczenie. No a moim celem jest znaleźć Tamarę, córkę barona, która znajduje się w Oxenfurcie, więc wydaje mi się, że powolutku, już tak kończąc ten materiał, udamy się właśnie w stronę Oxenfurtu. No i kto wie, czy następnym razem właśnie tematu krwawego barona sobie no nie poruszymy. Ach, płotka nie przeskoczysz tutaj. No nic, dobrze, to domyślam się, że zaraz do mnie podejdziesz i wspólnie wyruszymy dalej w trasę. Co więcej, musiałbym w końcu zabrać się za gwinta, bo pewnie duża część osób właśnie też na to czeka. No ale na chwilę obecną, sami rozumiecie, masa wątków, masa spraw jest do załatwienia. Zarówno te dotyczące i interesujące Geralta oraz te interesujące wszystkie osoby, które gdzieś tam po swojej drodze spotykamy. Dużo wilków. Trafiliśmy na watachę całą. Dobrze, że nałożyłem znak, którym się nawet za długo nie nacieszyłem. Nie!
Ja przepraszam. Nie, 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 idę stąd, idę stąd. Dlaczego on? A, moi drodzy, i tym <gasps> jakże niebezpiecznym akcentem żegnam się z wami i widzimy się kolejnym razem, gdzie zobaczymy się w Oxenfurcie, więc trzymajcie się, do zobaczyska, do następnego razu. A, i oby udało się uciec przed leszem. Na razie, hej, hej. Dlaczego nie chciałem? To miała być walka z wilkami tylko.